Ewangelia Marka, rozdział czternasty, strona tysiąc osiemdziesiąt siedem, od wersetu pierwszego. <clears throat> Pomódlmy się. Drogi Boże, prosimy Ciebie o to, żebyś otworzył nasze oczy, nasze uszy, nasze serca na Twoje Słowo. Prosimy Cię, żeby to Słowo dzisiaj zadziałało w naszych sercach, żebyś dotknął nas poprzez to Słowo, żebyś nas zmieniał, żebyś ponad wszystko dał nam poznać lepiej Jezusa Chrystusa i, i, i byśmy z poznania tego naszego Pana i Zbawiciela, żebyśmy czerpali świadomość zjednoczenia z Nim, żebyśmy wzrastali w łasce, żebyśmy wzrastali w upodobnieniu do Jezusa, żebyś Ty, Panie, w ten sposób budował Twój Kościół. Amen. Przeczytamy od pierwszego wersetu. A po dwóch dniach była Pascha i święto Przaśników, i arcykapłani oraz uczeni w piśmie szukali sposobu, jakby go podstępem pojmać i zabić. Mówili jednak tylko nie w święto, aby nie było rozruchów między ludem. Dalej mamy opis namaszczenia Jezusa, podczas którego uczniowie zostają zganieni przez Jezusa za to, że wyrządzają przykrość kobiecie, która wylała na niego drogi olejek. Kończy się to tym, że Judasz najwyraźniej ma tego dosyć, przelała się już czara goryczy, postanawia wydać Jezusa. Kobieta uczciła Jezusa, chcąc uczcić Jezusa, poświęciła trzysta denarów. To był przeciętny roczny dochód robotnika. Judasz wydał Jezusa za trzydzieści srebrników. I to była cena ustalona w prawie mojżeszowym za zabitego niewolnika. Od wersetu dziesiątego czytamy i widzimy rozwiązanie problemu przywódców religijnych, czyli to, że chcieli wydać, chcieli pojmać i zabić Jezusa. A Judasz Iskariot, jeden z dwunastu, poszedł do arcykapłanów, aby im go wydać. A oni, gdy to usłyszeli, uradowali się i obiecali dać mu pieniądze i szukał sposobności, jakby go wydać. Mamy tutaj bardzo dramatyczny fragment Ewangelii Marka, który łatwo jest przeoczyć.
Owszem, punktem kulminacyjnym historii będzie ukrzyżowanie i zmartwychwstanie, ale tutaj mamy kluczowy, decydujący moment, po którym wydarzenia nabierają jeszcze większego tempa. Tak jak wspomnieliśmy tydzień temu, zbiega się tutaj w jednym punkcie kilka wątków i kilka planów różnych postaci. Od dawna w Ewangelii Marka możemy śledzić niechęć przywódców religijnych do Jezusa. Tutaj jest punkt decydujący. Spisek i decyzja o pozbyciu się Jezusa. Wiemy też, że od dawna Judasz był kontrolowany przez grzeszne pragnienia. Był, można powiedzieć, skarbnikiem, ale jednocześnie był złodziejem, będąc tym skarbnikiem. Okradał uczniów i Jezusa ze wspólnych pieniędzy. I tutaj jest decydujący moment, kiedy jego grzeszne pragnienia prowadzą go do najgorszej z możliwych decyzji w życiu. Do zdrady Jezusa, do sprzedania go za grosze, w wyniku czego Jezus będzie skazany za niewinność i poddany torturom i ukrzyżowany. Wiemy jednak, że cała sprawa jest o wiele bardziej jeszcze skomplikowana, ponieważ w tych różnych decyzjach także szatan ma swoją rolę. Również szatan realizuje swój plan. Judasz wydał Jezusa, ale to szatan pobudził do tego jego serce. Przywódcy religijni zabili Jezusa, ale realizując swoje grzeszne pragnienia, pośrednio realizowali oni także pragnienia szatana. Ponadto wiemy jednocześnie, że wszystko to zawierało się także w Bożym planie. Wspomniałem tydzień temu niektóre tylko fragmenty ze Słowa Bożego, które jasno o tym mówią. Piotr w dniu Pięćdziesiątnicy mówił do swoich rodaków o Jezusie, który według powziętego z góry Bożego postanowienia i planu został wydany, tego wyście rękami bezbożnych ukrzyżowali i zabili. Mamy więc przemieszanie tutaj różnych planów, które ostatecznie prowadzą do realizacji jednego nadrzędnego planu, planu Boga. Podczas rozważania tej kwestii automatycznie mogą pojawić się w naszych głowach pewne pytania na temat szatana, na temat racjonalności jego postępowania. Wiem, że nie tylko w mojej głowie tydzień temu pojawiły się pewne pytania, ale także u innych osób, bo byłem właśnie o to, o to pytany. O sensowność postępowania szatana. No bo skoro wiemy, że szatan jest wybitnie inteligentną istotą, wiemy, że zna Pismo Święte i to bardzo dobrze zna, bo kiedy kusi Jezusa, perfekcyjnie rozpoznaje, że słowa, które cytuje ze Słowa Bożego, odnoszą się do Syna Bożego i jest w stanie zacytować je na własny użytek, Szatan dobrze wie, co Biblia mówi o Bogu i wie, że walka z nim jest skazana na porażkę. Wiedział, kim jest Jezus. Jego demony to wiedziały i wiedziały też, że ich czas jest ograniczony. Kiedy Jezus uwalniał opętanych, demony krzyczały, że wiedzą, kim jest i pytały, czemu przychodzi dręczyć je przed czasem. Wiedziały więc, że był im wyznaczony jakiś czas. Wiedziały, że ich ostateczny los jest przesądzony. Czemu więc szatan zdecydował się na taki samobójczy czyn, jak doprowadzenie do śmierci Syna Bożego? Na zabicie Jezusa, które przecież go rozbroi. Orężem szatana bowiem jest grzech i oskarżenie. Jedno ze znaczeń słowa szatan to właśnie przeciwnik, oskarżyciel. Jeśli śmierć i zmartwychwstania Chrystusa rozwiązują problem grzechu i oskarżenia grzesznika, to szatan jest rozbrojony i pokonany. Dla drobnego sprostowania to nie oznacza, że szatan został już usunięty z pola bitwy albo finalnie zniszczony czy ukarany. Jeżeli porównalibyśmy historię świata do wojny, to moglibyśmy powiedzieć, że wojna przez Boga została wygrana, ale bitwy toczą się nadal i szatan w tych bitwach nie walczy już o zwycięstwo, ale walczy o jak największe zniszczenie. Wie, że nie może wygrać, ale chce zniszczyć jak najwięcej. Jest jak dzikie zwierzę, któremu zadano śmiertelny cios, ale we wściekłości walczy ono nadal, aby dokonać jak największego spustoszenia wokół siebie. Gdyby przyrównać walkę szatana z Bogiem do rozgrywki szachowej, to z perspektywy Boga szatan grał w tej rozgrywce jako przegrany już od samego początku, już od upadku człowieka. Ale nie dla wszystkich było to takie oczywiste i takie wyraźne. W momencie śmierci i zmartwychwstania Chrystusa jasne już jest dla wszystkich, że szatan bierze udział w rozgrywce jako przegrany. Obojętnie ile by ruchów nie wykonał, nie ma już ucieczki, nie ucieczki przed matem. Obojętnie jakimi figurami by się nie ruszył, jego ruchy doprowadzą do jego przegranej. Walczy on jednak do końca, ponieważ chce dokonać jak największych zniszczeń, zbić jak najwięcej pionków. Taka jest jego natura. Wracając jednak do naszego głównego pytania. Czemu szatan dokonał swego rodzaju samobójstwa? Językiem współczesnym moglibyśmy powiedzieć samozaorania. Jeden z apologetów tłumaczy, że istnieje w historii kilka sposobów wyjaśnienia tego absurdalnego zachowania.
Pierwsze i najprostsze jest takie, że po prostu taki był Boży plan. Bez względu na to, jak szatan by nie kombinował, po prostu musiał wykonać to, co było przez Boga zaplanowane. I oczywiście to jest prawda, Bóg zaplanował plan zbawienia. Krzyż był centralnym punktem tego planu, śmierć Jego Syna była centralnym punktem tego planu, ale i to, i to, co Bóg zaplanował, Bóg też zrealizuje. Bóg ma prawo, władzę i moc, aby, aby swój plan doprowadzić do skutku i ma prawo posłużyć się do tego narzędziem takim jak szatan. Ale musimy być bardzo przy tym wyjaśnieniu ostrożni, bo można dojść tutaj do pewnych absurdalnych wniosków. Można tę prawdę przedstawić tak, jakby Bóg zaplanował ukrzyżowanie Chrystusa, a biedny szatan wbrew własnej woli realizował ten plan, no musiał zrealizować ten plan, bo Bóg mu kazał. Albo tak jakby Bóg zaplanował, że Judasz wyda Jezusa, a Judasz nie chciał, ale nie miał wyjścia, bo Bóg go zmusił do wydania Jezusa. Pojawiają się tego typu interpretacje w naszym, mogą pojawiać się w naszych umysłach. Ale to jest zupełne zaprzeczenie rzeczywistości. Śmierć Jezusa i zdrada Jezusa, owszem, były zaplanowane przez Boga i zarówno szatan i Judasz odgrywali w tym planie swoją rolę, ale cokolwiek zrobili, nie zrobili tego wbrew swojej woli, ale właśnie zgodnie ze swoją wolą. Nie zrobili tego wbrew swoim pragnieniom, ale zgodnie ze swoimi pragnieniami. I to prowadzi nas do kolejnego wyjaśnienia powodu, dla którego szatan zdecydował się dokonać takiego samobójczego czynu. I drugie wyjaśnienie jest takie, że szatan jest sadystą. Szatan jest niszczycielem, jest zły i nie może oprzeć się popełnieniu zła, nie może oprzeć się niszczeniu, nie może oprzeć się pragnieniu zadawania cierpienia. Mówiąc obrazowo, takim bardzo kolokwialnym językiem, szatan jest ćpunem zła. Pomimo tego, że wiedział, że popełnia długotrwałe samobójstwo, nie mógł powstrzymać się od czerpania przyjemności z niszczenia i zadania krzywdy Synowi Bożemu. Pragnienie niszczenia i zadawania cierpienia jest w nim tak silne, że stawia je ponad wszystko. Tak jak ćpun, który wie, że kolejna dawka narkotyku go zabije, ale nie może się powstrzymać. Ceni krzywdę, zadawanie cierpienia bardziej niż swój los.
Jest taka bajka, czy może przypowieść, nie do końca wiadomo jakiego pochodzenia, pod tytułem Skorpion i żaba. Opowiada ona o tym, jak to skorpion poprosił żabę o pomoc w przedostaniu się na drugą stronę rzeki. Żaba w obawie o swoje życie nie chciała się zgodzić, ale skorpion przekonywał ją, że przecież nie zrobi jej krzywdy, ponieważ jeżeli ją ukąsi, to zginie razem z nią, ponieważ się utopią. I to przekonało żabę. A jednak, kiedy byli na środku rzeki, skorpion wykonał gwałtowny ruch i śmiertelnie ukąsił żabę. I na rozpaczliwe pytanie żaby, dlaczego to zrobił, zabijając i ją, i samego siebie, skorpion odparł, że musiał to zrobić, ponieważ taka jest jego natura. Podobnie możemy myśleć o samobójstwie szatana. Krzywdzenie, zabijanie, niszczenie leży w jego naturze i dlatego nie był w stanie powstrzymać się od zadania zgodnie ze swoją, no, zadziałania zgodnie ze swoją naturą. Pomimo tego, że wiedział, że to oznacza jego powolne konanie. Trzeci sposób, w jaki możemy próbować wyjaśnić to absurdalne zachowanie, jest taki, że szatan nie wiedział też wszystkiego. Jest to oczywiście prawda. Szatan nie jest równy Bogu, nie jest wszechobecny, nie jest wszechmocny, nie jest wszechwiedzący. Wie tylko tyle, ile pozwolił poznać mu Bóg i tylko tyle, ile dowie się ze Słowa Bożego. Należałoby więc wyjaśnić, że chociaż dla nas już po zmartwychwstaniu wszystko wydaje się oczywiste, to przed ukrzyżowaniem i zmartwychwstaniem proroctwa dotyczące Mesjasza czy śmierci Mesjasza wcale nie były takie oczywiste. Uczeni w piśmie mieli kłopoty z połączeniem kropek. Uczniowie Jezusa mieli problemy z połączeniem kropek, mimo że Jezus wielokrotnie powiedział im wprost, że czeka go śmierć i zmartwychwstanie. Nie możemy jednak przeceniać tego wyjaśnienia, ponieważ nie ma wątpliwości, że szatan wiedział dużo. Może nie znał szczegółów, może ten brak szczegółów dawał mu jakąś złudną, złudne przekonanie o wygranej, złudę na wygraną, ale nie ma wątpliwości, że wiedział, że jest przegrany.
Te próby wyjaśnienia, jest jeszcze kilka innych sposobów, jak można to wyjaśnić, ale te kilka może nam wystarczy. I te próby wyjaśnienia prowadzą nas do kilku interesujących lekcji. Po pierwsze, zobaczmy, że grzech jest irracjonalny. Wiedzieć, że ma się do czynienia z istotą najwyższą, wszechmocną, a nadal z nią walczyć, jest irracjonalne. Tak jak wiedzieć, że kolejna dawka narkotyku czy kolejny kieliszek cię zabije, a mimo to po nie sięgnąć, jest irracjonalne. Irracjonalność grzechu jest ogromna. Tak jak to słowo, które próbowałem kiedyś przeczytać, ale mi nie wyszło ir- po ukraińsku.
Irracjonalnie.
Irracjonalność, dobrze. Irracjonalność grzechu jest ogromna. Nasze grzeszne pragnienia sprawiają, że wierzymy w kłamstwa i podejmujemy zupełnie nieracjonalne decyzje. Biblia mówi na przykład, że cudzołóstwo niszczy, że grzech seksualny ma fatalne konsekwencje, że przynosi cierpienie, a nawet może pozbawić nas życia. Z jakiegoś powodu nawet prominentni chrześcijanie dają się zwieść słodyczy tego paskudnego grzechu. Znana jest historia sprzed kilku lat, kiedy po śmierci pewnego wybitnego chrześcijańskiego apologety wyszły na jaw informacje, że na przestrzeni lat dopuścił się on wielu grzechów seksualnych, zarówno wobec kobiet pracujących w jego organizacji, jak i poza nią. Gość był geniuszem. Był w stanie w ciągu kilku chwil obalić argumenty swoich przeciwników w debatach. Doskonale znał Pismo Święte. Ale co z tego, skoro grzech jest irracjonalny? Prowadzi do irracjonalnych decyzji. Jeżeli będziemy pozwalać mu rządzić naszymi pragnieniami, to będzie prowadził nas do szalonych czynów, które być może nawet po fakcie, kiedy przyjdzie nam zmierzyć się z konsekwencjami, wydadzą nam się irracjonalne. Spójrzmy na Dawida i Batszebę. Potrzeba było proroka Natana. Zobaczmy, jak, irracjo-, jak zaślepiający jest grzech. Potrzeba było proroka Natana, posłanego od Boga, który wymyślił niesamowicie poruszającą i przemawiającą do Dawida konkretnie przypowieść, aby Dawid zaczął racjonalnie myśleć i zorientował się, że jest to historia o nim i że jest cudzołożnikiem i mordercą.
Oczywiście takich przykładów na irracjonalność grzechu, irracjonalność naszego postępowania moglibyśmy mnożyć. Grzech jest irracjonalny. Ale po drugie zobaczmy także, że grzech jest pułapką, która chwyta tego, który się nią posługuje. Szatan, działając zgodnie ze swoimi pragnieniami niszczenia, do pewnego momentu miał kontrolę nad tym, co się, co się dzieje. Ale w pewnym momencie już nie było odwrotu, już było za późno. Załóżmy, że cała sprawa zaczęła się, powiedzmy, od skuszenia Jezusa. Yy, przepraszam, skuszenia Judasza. Następnie każdy z bohaterów, który przyczynił się do ukrzyżowania Jezusa, działał zgodnie z własnymi grzesznymi pragnieniami. W momencie skuszenia Judasza przez szatana przewrócony został taki klocek domino, który zapoczątkował reakcję łańcuchową grzesznych decyzji, których nawet gdyby chciał, nawet gdyby się zorientował, że popełnił błąd, szatan nie mógłby już zatrzymać. Ponieważ jego własna broń, czyli ludzkie grzeszne pragnienia, wymknęły się spod kontroli. Trochę tak jakby w jakimś filmie zła postać hodowała wściekłe psy, aby zabijały wszystko wokół, ale w pewnym momencie one odwróciłyby się przeciwko własnemu panu i go zagryzły. Tak działa grzech. Jest pułapką, w którą wpada ten, kto się nią posługuje. Tak jak pierścień z Władcy Pierścieni, który niszczy tego, który się nim posługuje. Można powiedzieć, że sprawdza się tutaj znane przysłowie, kto mieczem wojuje, od miecza ginie. Więc grzech jest pułapką, która chwyta tego, który się nią posługuje. I po trzecie, chciałbym, żebyśmy zauważyli, że w tej historii jest tylko jeden Stwórca, jeden zwycięzca i jedna istota boska i jest nią Bóg. Szatan nie jest stwórcą, jest stworzeniem. Potężnym, ale stworzeniem. Szatan nie potrafi niczego sam stworzyć, potrafi jedynie korzystać z tego, co jest stworzone i robi to, aby niszczyć. Szatan nie jest wszechmocny, szatan nie jest istotą boską, jest stworzonym, upadłym aniołem. Szatan nie jest także wszechobecny. Nie jest wszechwiedzący. Nie, nie może zrobić więcej niż tyle, na ile Bóg mu pozwoli.
Obraz, w którym mamy dwóch równych sobie przeciwników, jest fałszywym obrazem. Jakby szatan walczył z Bogiem i byli na równi ze sobą. To, to jest nieprawda. Jeżeli chodzi o działanie szatana, to możemy popełniać dwa wielkie błędy. Możemy przeceniać jego siłę i możemy lekceważyć jego siłę. I nie powinniśmy robić ani jednego, ani drugiego. Nie mamy się go bać, ale nie mamy lekceważyć jego działania. Nowy Testament mówi o tym, że cały czas toczy się duchowa walka i, i, i zachęca chrześcijan do tego, abyśmy korzystali w tej bitwie ze wszystkich środków, których udziela nam Bóg. Wyraźnie mówi o tym ostatni rozdział listu do Efezjan, gdzie możemy przeczytać o tak zwanej pełnej zbroi Bożej. Dzisiaj o tym mówić nie będziemy, to jest odrębny, o dosyć obszerny fragment. Wspomnę tylko o tym, że pierwszym i w zasadzie najistotniejszym elementem tej zbroi, której chrześcijanie używają w bitwie, w tej walce, jest prawda. Paweł pisze: stójcie opasawszy biodra prawdą. Bez tego w zbroi rzymskiej, w tym odzieniu, bez pasa nie można było korzystać z, ze wszystkich innych elementów. Nie można było korzystać z miecza, bo nie można było go, do, nie byłoby do czego go przyczepić na przykład. Prawda. Dlatego nie możemy zapominać, kto jest kim w tej historii. Nie możemy zapominać, że zwycięzcą jest Bóg. Nie możemy zapominać, że zwycięzcą jest Chrystus. I chrześcijanie nie są zbawieni poza Chrystusem. Nie możemy zapominać, że jesteśmy zjednoczeni z Chrystusem. I bez względu na to, czego doświadczamy tutaj na ziemi, bez względu na to, że przez to, że toczy się walka na wyniszczenie, podlegamy cierpieniom, podlegamy atakom tych, których Bogiem jest szatan, to ostatecznie w Chrystusie jesteśmy zwycięzcami. Może Nowy Testament mówi nawet więcej niż zwycięzcami. I wszystko musi działać ku naszemu dobru. List do Rzymian mówi. A wiemy, że Bóg współdziała we wszystkim ku dobremu z tymi, którzy Boga miłują, to jest z tymi, którzy według postanowienia Jego są powołani.
Bo tych, których przedtem znał, przeznaczył właśnie, aby się stali podobni do obrazu Syna Jego, a On, żeby był pierworodnym pośród wielu braci, a których przeznaczył, tych i powołał, a których powołał, tych i usprawiedliwił, a których usprawiedliwił, tych i uwielbił. Cóż wtedy na to powiemy? Jeśli Bóg za nami, któż przeciwko nam? On, który nawet własnego Syna nie oszczędził, ale go za nas wszystkich wydał, jakżeby nie miał z Nim darować nam wszystkiego? Któż będzie oskarżał wybranych Bożych? Przecież Bóg usprawiedliwia. Któż będzie potępiał? Jezus Chrystus, który umarł, więcej zmartwychwstał, który jest po prawicy Boga, ten przecież wstawia się za nami. Któż nas odłączy od miłości Chrystusowej? Czy utrapienie, czy ucisk, czy prześladowanie, czy głód, czy nagość, czy niebezpieczeństwo, czy miecz? Jak napisano, z powodu Ciebie co dzień nas zabijają, uważają nas za owce ofiarne. Ale w tym wszystkim zwyciężamy. Jesteśmy więcej niż zwycięzcami przez tego, który nas umiłował. Albowiem jestem tego pewien, że ani śmierć, ani życie, ani aniołowie, ani potęgi niebieskie, ani teraźniejszość, ani przyszłość, ani moce, ani wysokość, ani głębokość, ani żadne inne stworzenie nie zdoła nas odłączyć od miłości Bożej, która jest w Chrystusie Jezusie, Panu naszym. Więc pamiętajmy o prawdach, które dotyczą nas jako chrześcijan. Pamiętajmy o naszej tożsamości, pamiętajmy o tym, kto jest kim w tej historii. Nie zapominajmy, kim jesteśmy w Chrystusie. Niech Bóg tego użyje do tego, by dawać nam wzrost. Amen. Wstańmy proszę. Pomódlmy się. Wszechmogący nasz Panie i Boże, dziękujemy Tobie za Twoje słowo, dziękujemy Tobie za prawdy, które możemy poznać. Dziękujemy Tobie za to, że Ty dałeś nam poznać Jezusa Chrystusa i Ty zjednoczyłeś nas z Chrystusem i wszelkie błogosławieństwo, które mamy, pochodzi od Niego i że w Nim jesteśmy bezpieczni w Twoich rękach i że nic nas nie może oddzielić od Twojej miłości. Prosimy Ciebie, Panie, byś posługiwał się tymi słowami, które, które wysłuchaliśmy, które poznaliśmy z Twojego słowa, aby zmieniać nas, aby dawać nam więcej ufności, abyśmy zdawali sobie sprawę z irracjonalności grzechu. I każdy z nas w swoim życiu ma różne inne wyzwania, inne grzechy, które może gdzieś go kuszą, z którymi nie, nie poradził sobie jeszcze do tej pory. Prosimy Ciebie, Panie, żebyś użył tych słów, które słyszeliśmy do tego, żeby, żeby pomóc nam, żeby wypowiedzieć wojnę temu grzechowi, tym grzechom i porzucić je Panie, żebyśmy <clears throat> chodzili w prawdzie, żebyśmy wydawali owoce Ducha Świętego. To wszystko, Panie, o to wszystko prosimy w imieniu Jezusa. Amen.